Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek serii My Team z N B A dwa K piętnaście. Dzisiaj gram takim oto składem, tak się prezentuje jego pierwsza piątka. Patrząc już po logo mojej drużyny wiecie, co będzie grane, jak i dlaczego. Otóż pierwsza piątka zbudowana z zawodników Atlanty Hawks, zresztą jak cały skład, z byłych i obecnych, ale nie tylko tych zawodników, którzy mają w tej edycji N B A za plecami logo jedno z wielu Atlanty Hawks, ale są też różni zawodnicy, o tym trochę później. Przedstawię Wam pokrótce pierwszą piątkę. Jeff Teague na jedynce, wersja rubinowa, all-starowa. Jest on mega, jest naprawdę świetny. Do tego Pete Maravich, szafirowa wersja za skompletowanie jednej z historycznych kolekcji Atlanty Hawks, Lou Hudson na trójce, no i na wysokich pozycjach dwaj all-starzy z tegorocznego składu Atlanty Hawks, czyli Paul Millsap i Al Horford. Rubinowe wersje, tak się prezentuje mój skład. To dlaczego gram akurat Atlantą Hawks? Ponieważ będziemy wykonywać challenge o jednego z najlepszych w historii zawodników Atlanty Hawks, o szafirową wersję Dominika Wilkinsa. Tak się prezentuje ten challenge. Jest to Human Highlight Film. Jest to challenge bez daty ważności, więc możecie go wykonać w każdym momencie. Dodatkowo nie jest jakiś specjalnie skomplikowany, bo potrzebujemy do składu, by rozpocząć ten challenge, tylko sześciu zawodników z Atlanty Hawks, bez żadnych ograniczeń typu złoci, brązowi i tak dalej, i tak dalej. No i do tego mamy do wygrania tylko jeden mecz. Mecz z Cleveland Cavaliers, więc powinno być ciężko, ale specjalnie ciężko nie jest, ponieważ nie jest też podniesiony nawet i poziom trudności, chociaż niektórzy twierdzą, że jest to mecz na poziomie Superstar. Moim zdaniem jest to raczej ciągle pro, mimo tego, że pierwszą akcję niestety tak zakończyłem od straty punktów. Jedynym haczykiem w tym challenge'u jest to, że ten mecz gramy pełne czterdzieści osiem minut, czyli po dwanaście minut kwarta, ale czy to taki haczyk? Właściwie jakbyśmy mieli to zamienić na powiedzmy wygranie pięciu meczów z rzędu przy normalnym czasie trwania meczu, to właściwie to jest nawet i promocja, że w taki sposób możemy zdobyć taką kartę jak szafirowego Dominika Wilkinsa, którego zdobyć warto. Pokrótce wam tylko powiem, że jego szafirowa karta ma dziewięćdziesiąt pięć overalla i najważniejsze dla Dominika Wilkinsa statystyki, czyli dunki, zarówno standing dunk, jak i driving dunk na dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy jest druga karta w N B A, która ma takie połączenie tych statystyk. Podejrzewam, że nie, ale mogę się mylić. Tutaj widzieliście świetną akcję Jeffa Teague'a, którego srebrną kartę wszystkim mogę wam polecić, a Rubinowa po prostu rozsadza czaszkę. On jest niesamowity. Ogólnie ten cały skrót z tego meczu to jest jego jeden wielki highlight, chociaż niektórzy też się pokazali w tej całej zabawie. Tutaj kilka akcji tyłem do kosza, w tym momencie Paul Millsap. Zarówno Paul Millsap, jak i Al Horford nie są jakimiś niesamowitymi zawodnikami, jeśli chodzi o tą grę. Ich złote wersje są jednymi z najtańszych złotych zawodników, więc rubinowe też nie mogą wymiatać. Do tego mam jeszcze w składzie Dikembe Mutombo, gościa, który od zawsze mi się kojarzył z Atlantą Hawks, chociaż jest to akurat jego wersja z Denver Nuggets, ale już to pomińmy. Najważniejsze, że zdobył punkty. Ogólnie barwnych postaci interesujących w tym składzie jest sporo. Daleko nie szukając, pozycja numer dwa, Pete Maravich, jego szafirowa Karta gość, który pewnie większości z Was kojarzy się z jego słynnym cytatem i to właśnie ten cytat wybiega nawet poza ramy N B A, bo znają go niemal wszyscy. Otóż on w jednym z udzielonych wywiadów powiedział, że nie chciałby grać przez dziesięć lat w N B A, a potem umrzeć na zawał serca w wieku czterdziestu lat. I co się okazało, grał dokładnie dziesięć sezonów w N B A, no i zginął też na atak serca w wieku czterdziestu lat. Także to jest taka trochę smutna historia, takie proroctwo zdawałoby się. Zginął zaraz po meczu koszykówki, ale nie jakimś zawodowym, on już wtedy karierę zakończył, była to po prostu taka luźna gierka i, i niestety nie udało się go uratować, ale jeśli chodzi o to, jak Pistol Pete Maravich grał w koszykówkę, a grał wybitnie, grał wybornie, to jest on najbardziej znany ze swojego panowania nad piłką, z tego, w jaki sposób on potrafił kozłować, jak on potrafił mijać swoich przeciwników, był w tym po prostu fenomenalny i do tego potrafił też podać. Jego koledzy z koledżu mówili, że często jego umiejętności właśnie dryblowania i podawania piłki przyćmiewały jego umiejętności strzeleckie, a warto przy tym zaznaczyć, że jest on najlepszym strzelcem w historii, jeśli chodzi o akademicką koszykówkę. Zdobywał w meczach akademickich średnio ponad czterdzieści cztery punkty, a były to czasy, gdy w koszykówce jeszcze nie było linii rzutów za trzy punkty. Jest to rekord do dziś niepobity, on był w tym po prostu fenomenalny. Jeśli jego koledzy z parkietu mówią, że to, jak panował nad piłką i jak potrafił ją podać, przyćmiewało to, jak rzuca, no to sami możecie sobie wyobrazić, jak ten gość grał w koszykówkę na te lata. Highlighty możemy sobie zobaczyć na YouTubie z całych meczów, chyba z nim w udziale będzie ciężko coś takiego znaleźć, ale highlighty polecam sobie zobaczyć, naprawdę. Czasami trzeba zbierać szczękę z podłogi, to był taki magik. Polecam to wszystkim. No i to tyle, jeśli chodzi o Pita Maravicha. On jest jednym z tych zawodników, którzy pierścienia nigdy nie zdobyli z różnych przyczyn, podobnie jak Dominique Wilkins, podobnie jak ten gość, o którego dzisiaj gramy, jeden z najwybitniejszych zawodników, którzy bez pierścienia skończyli swoje kariery. A wracając do tego, o kogo gramy, czyli o Dominika Wilkinsa, to jego karta pojawiła się właśnie w takim challenge'u z uwagi na to, że Atlanta Hawks postanowiła go w pewien sposób uhonorować za to, jak ważną postacią był on dla tej drużyny. No i wykorzystując jeszcze przy okazji ten pozytywny P R, jaki się zrobił przy Atlancie Hawks, bo przecież oni są w tym momencie najlepiej grającą drużyną N B A, a przynajmniej są tego topu bardzo blisko, to władze Atlanty Hawks postanowiły uhonorować Dominika w taki sposób, że wystawili mu pomnik, coś w rodzaju tego, jaki pomnik ma przed halą w Chicago Michael Jordan. No i z tej okazji również taki wirtualny pomnik postanowili mu ufundować.
w dwa K i dzięki temu mamy możliwość zgarnięcia jego szafirowej karty, którą gra się wybornie, gra się naprawdę świetnie. Ja tu, jak widzicie, nie mam większego problemu z tym, żeby utrzymywać się w tym meczu, utrzymywać prowadzenie, mimo że ten skład jakiś super wybitnie nie był. Nie ma tutaj jakichś niesamowitych magików poza Pete'em Maraviczem, który w czwartej kwarcie parę razy zaczarował LeBrona Jamesa. To będziecie mieli za chwilę okazję zobaczyć. Tutaj mamy przy piłce Josha Smitha, jego onyksową wersję. Też się postarałem, żeby to nie było aż tak nudno, żeby to nie były takie pospolite karty tych graczy z Atlanty Hawks. Tutaj naprawdę fajna akcja, no i świetne podanie właśnie Josha Smitha, który w Atlancie Hawks jeszcze coś tam w koszykówkę grać potrafił. A tutaj kolejna moja akcja, dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa, czyli dziesięć punktów przewagi, także na spokojnie. No i Pete Maravich przy piłce i zaprezentuje nam na pewno część swoich umiejętności. No świetnie zrobiony tutaj Dion Waiters. Świetny, świetny zawodnik był z Pete'a Maravicha. Naprawdę polecam wam zobaczyć sobie czy dokument o tym zawodniku, bo to jest postać chyba zapomniana zresztą jak duża część tych zawodników z lat siedemdziesiątych, a warto takie rzeczy sobie przypominać. Warto wiedzieć, że kiedyś ta koszykówka wyglądała być może trochę inaczej, ale z czegoś to wszystko wynika, z czegoś to wszystko się wzięło. Tutaj kolejna akcja Pete'a Maravicha, no zaczarowany LeBron James nic nie był w stanie zrobić właśnie takimi umiejętnościami dryblowania, takimi umiejętnościami, taką kontrolą nad piłką. Robił sobie tyle miejsca pod koszami Pete Maravich, ile tylko chciał i dzięki temu wyśrubował właśnie ten rekord punktów na mecz w lidze akademickiej. Niepobity on będzie chyba nigdy, ewentualnie jak dorzucą nam gdzieś linię rzutów za cztery czy za pięć punktów, to wtedy będziemy mogli myśleć o tym, że będą jakieś szanse, by to zrobić. W tym momencie prowadzę już sto piętnaście do dziewięćdziesięciu ośmiu, dwie minuty do końca meczu. Wy oczywiście wiecie, że ja ten challenge wygrałem, bo nie sposób challenge'u nie wygrać, jeśli o to chodzi. W kolejnych odcinkach spróbuję być może jakichś trudniejszych challenge'y, bo i takie możemy sobie spróbować zagrać, aczkolwiek w nich nagrodą są tylko My Team Points, a nie takie karty jak szafirowy Dominique Wilkins, więc ta motywacja do grania ich jest trochę mniejsza, ale tutaj zobaczcie, jeszcze Spud Webb był w tym składzie, był też Doc Rivers, także trochę tych zawodników w tym składzie się przewinęło, trochę ich zobaczyliście, ich akcja, to były ostatnie punkty w tym meczu, sto dwadzieścia jeden do stu dwóch, także wynik niezwykle wysoki. Ja wam jeszcze pokażę, jak prezentują się statystyki tych zawodników, kto błyszczał najjaśniej w tym meczu. Oczywiście wy to wiecie, że Jeff Teague, niesamowita karta, polecam wam wszystkim, chociaż przy okazji tego challenge'u jego cena poszła, wydaje mi się, sporo do góry, trzydzieści pięć punktów, czternaście na siedemnaście z gry, tego nie trzeba w ogóle komentować. Drugi Lou Hudson, dwadzieścia dwa punkty, Pete Maravich dwadzieścia jeden i aż dziewięć zbiórek, to jest zaskakujące, dziewięć na trzynaście z gry. Steve Smith dziewięć punktów, Paul Millsap osiem, Al Horford dziesięć zbiórek. Tych zbiórek trochę mało, patrząc na długość tego meczu, powinno być ich trochę więcej. Spadłem trzy punkty, Kyle Korver jeden na dwa za trzy, więc ta skuteczność w okolicach pięćdziesięciu procent jest utrzymana. Dikembe Mutombo jedenaście minut grał, ale tylko dwa punkty, dwie zbiórki, słabo, bo żadnego bloku. No i był jeszcze Lenny Wilkens, o którym był już jeden nawet odcinek My Team, a tutaj nagroda za wygranie tego meczu, szafirowy Dominique Wilkins. I co mnie w tej karcie rozczarowało? Otóż rozczarowało mnie najbardziej zdjęcie, jakie będziecie mieli za chwilę okazję zobaczyć. No moim zdaniem powinien być w takiej pozie jak na tym pomniku. Polecam to sobie wygooglować. Czy takie zdjęcie Dominika Wilkinsa dobrze reprezentuje to, co kryje się za tą kartą? dziewięćdziesiąt dziewięć dunków w wieku pięćdziesięciu pięciu lat? Kto wie, może Dominique Wilkins jest takim fenomenem, że i w tym wieku potrafi dunkować tak jak kiedyś, ale tego nie sprawdzimy. I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i z chęcią obejrzycie kolejne. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!